Z dumą przedstawiam pierwsze ćwiczenie Stowarzyszenia Kursów. Poczuj spokój i radość. Przez cały czas to czuj. Przez całe 2 minuty. Radość, spokój, szczęście. Wyobraź sobie te uczucia, jeśli teraz ich nie czujesz. I utrzymuj wyobrażenie to w myślach, w głowie przez długi czas. Teraz przetrzyj sobie mokrą ścierką nogę i poczuj to, co czujesz. Co czujesz? Zakłopotanie, czujesz lekki niepokój, jak to robisz. Czujesz spokój, czujesz ciepło, zimno. To wszystko poczuj. Nie mów tego, ale to poczuj. Jeśli jest upalny dzień, możesz nawet trochę bardziej mokrą ścierką siebie pomoczyć. To jest takie ćwiczenie. A teraz poczuj wszystkie zapachy ze wszystkich stron, z każdej strony. Każdy zapach, choćbyś miała zapach, którego nie możesz określić, ale czuj ten zapach i poczuj. Choćby najbardziej subtelny zapach, spróbuj poczuć. Jak nie będziesz mogła nazwać tego zapachu, to nic. Wystarczy, że go poczujesz. Wystarczy, że zaobserwujesz ten zapach i go odczujesz. Wystarczy, że będziesz czuła ten zapach. I to samo dotyczy innych odczuć zmysłowych. Teraz podczas wykonywania tego ćwiczenia Masz to po prostu poczuć, a nie nazywać, tylko po prostu czuć. Nie musisz też o tym myśleć. A teraz usłysz każdy dźwięk, który możesz usłyszeć. Od bicia zegara do małego szumu wentylatora. Poczuj dźwiękiem każdą rzecz. Teraz weź do ręki pudełko chusteczek i podotykaj je. Poczuj każdy dźwięk, każdy najbardziej subtelny, każdy, który istnieje. Możesz nim spokojnie szeleścić, wydawać dźwięki, ale odczuwaj to, rób to bardzo powoli. Bardzo powoli. Byleby odczuwać te dźwięki, odczuwać to, jak to robisz, byleby to wszystko czuć, co teraz robisz. Teraz napij się wody. Tak. Napij się wody i poczuj każdy smak, który stoi za tą wodą. To krótkie ćwiczenie, ale pozwala poczuć ten smak wody. Pozwala to, żebyś był bardziej w czasie teraźniejszym. Taka trochę to jest medytacja. Teraz cały czas utrzymuj zamknięte oczy. No nie mocno, lekko. Nie rób tego aż tak mocno na siłę.
Nie przymuszaj się do tego, bo gdy będziesz się mocno przymuszać do robienia tego, to wtedy to ci nie wyjdzie. Wtedy będziesz zestresowany, a tego nie chcemy. Odczuwaj to wszystko. A teraz odczuj każdy dźwięk. Znów odczuj każdy dźwięk. Nie wydawaj żadnego dźwięku, ale je po prostu odczuj. Koniec. Oto było ćwiczenie, żeby być bardziej spokojnym, żeby być bardziej zrelaksowanym. Mam nadzieję, że się Tobie podobało takie ćwiczenie na uważność.